Naszym gościem jest kierownik Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wieruszowie, pani Elżbieta Ochocka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pani kierownik, spotykamy się w związku z zmasowaną akcją promującą rodzicielstwo zastępcze. Jak wiele osób już wie, w najbliższą niedzielę na rynku odbędzie się Dzień Wszystkich Dzieci. Jest to impreza dedykowana dla dzieci i impreza o dzieciach. Na miejscu będzie można m.in. spotkać rodziny zastępcze, które funkcjonują w powiecie wieruszowskim. Będzie m.in. również PCPR, będzie Fundacja Happy Kids, na pewno pracownicy starostwa, gminy Wieruszów, czyli wszyscy, którzy w tym całym łańcuchu rodzicielstwa zastępczego występują. A ja jestem tutaj u Pani, aby porozmawiać o tych kwestiach technicznych. Jak wiemy, w każdym roku Państwo prowadzicie rekrutację rodziców zastępczych i proszę opowiedzieć nam, jak to wygląda od samego początku. Kto może zostać rodzicem zastępczym oraz jak te procedury tutaj u Was przebiegają.
Zanim powiem o procedurach, to jeszcze warto wspomnieć, że ten 30 maja jest to dzień ustanowiony przez Sejm jako Dzień Rodzicielstwa Zastępczego. Sejm ustanowił to w 2006 roku, podjął taką uchwałę i miało to na celu właśnie przede wszystkim promować rodzicielstwo zastępcze, żeby szukać rodzin zastępczych dla dzieci osieroconych, potrzebujących pomocy. Też to się wiąże z tym, że przepisy jakby nakazują, aby likwidować duże placówki opiekuńcze dla dzieci. W tej chwili maksymalna placówki dla dzieci mogą być na 14 dzieci. No i chodzi o to, żeby zapewnić dzieciom osieroconym pobyt w rodzinach zastępczych, że jest to lepsze środowisko wychowania niż w dużych placówkach. Jeżeli chodzi o samą rekrutację, żeby zostać rodziną zastępczą, w ogóle ustawa o pieczy zastępczej mówi o takich jakby dwóch formach: piecza rodzinna i piecza instytucjonalna. Jeżeli chodzi o rodziny zastępcze, ustawa też określa trzy rodzaje rodzin zastępczych. Są to rodziny spokrewnione. I tutaj, żeby być taką rodziną spokrewnioną, to może być to albo babcia, dziadek, albo brat, siostra, czyli wstępni albo rodzeństwo. I w takim przypadku, żeby zająć się dziećmi, nie wymagają takie rodziny spokrewnione dodatkowych szkoleń. Kolejną grupą to są rodziny niezawodowe i później rodziny zawodowe oraz rodzinne domy dziecka. Więc tutaj w przypadku rodzin niezawodowych i tych właśnie zawodowych wymagany już jest taki proces kwalifikacji, który prowadzi PCPR. Do nas się można zgłosić i wtedy na naszej stronie jest taki formularz kwalifikacyjny i wtedy jest taka jakby wstępna akceptacja, czyli sprawdzamy takie warunki formalne.
Czy ktoś może zostać rodzicem zastępczym? I w ramach tej wstępnej akceptacji wiadomo, że przede wszystkim między innymi sprawdzamy, czy to są osoby zamieszkujące na terytorium Polski, czy to są osoby, które dają odpowiednią rękojmię nad wychowaniem dziecka, mają odpowiednie warunki mieszkaniowe, czy nie były karane, czy nie były pozbawione władzy rodzicielskiej, czy władza im nie została ograniczona, czy nie zawieszono im władzy rodzicielskiej. Badamy również jakby stan zdrowia, sprawdzamy. Taka rodzina musi przynieść zaświadczenie od lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, czy jest zdrowa, zdolna podjąć takiej funkcji. Również takim jeszcze warunkiem formalnym jest badanie psychologiczne. I tutaj na miejscu te badania wykonujemy. Jeszcze również tam szereg innych takich formalnych, takie podstawowe informacje tutaj przekazałam. Czyli to jest taka wstępna akceptacja. Jeszcze przy rodzinach niezawodowych jedna z osób musi mieć zatrudnienie. Natomiast przy zawodowych, ponieważ przy zawodowych rodzinach my wypłacamy wynagrodzenie, tam nie jest konieczność zatrudnienia. I jeszcze jeżeli chodzi o te rodziny zawodowe, to tam mogą być też rodziny specjalistyczne, mogą być rodziny na zasadzie pogotowia rodzinnego i tam jakby więcej godzin szkoleń wymagają takie rodziny. I teraz, jeżeli ktoś się zgłosi znaczy dobiera sobie rodzaj tej rodziny, jaką chce być rodziną, po tej wstępnej akceptacji, czyli po tych warunkach formalnych, wysyłamy na szkolenie. My szkolimy nasze rodziny tu z powiatu wieruszowskiego najczęściej w ośrodkach adopcyjnych w Łodzi, bądź też w prywatnych ośrodkach szkoleniowych. Za te szkolenia płacimy i po uzyskaniu odpowiednich kwalifikacji po szkoleniu dopiero wydajemy świadectwo kwalifikacyjne i wysyłamy informację do sądu, że mamy taką osobę, rodzinę przygotowaną do pieczy zastępczej.
Ile trwa mniej więcej taki proces od zgłoszenia się do Was do otrzymania dziecka pod opiekę? Mniej więcej.
To znaczy, jeżeli rodzina ma już wystawione to świadectwo kwalifikacji, to samo umieszczenie dziecka to jest tylko formalność. Jeżeli jest dziecko, które trzeba zabezpieczyć, a jest rodzina, która już tą drogę formalną i szkoleniową przeszła, wtedy ona mówi, ona się znajduje u nas na liście i jeżeli u nas jest potrzeba zabezpieczenia dziecka, to wtedy od razu takie dziecko można zabezpieczyć w takiej rodzinie.
Jak wiemy, są pewnie rodzice zastępczy, którzy chcieliby na przykład opiekować się starszymi Dziećmi. Są osoby, które chciałyby się opiekować tymi na przykład bardzo młodymi.
Mhm.
Czy jest opcja wyboru, jeśli tak brzydko można to ująć, wieku dziecka, czy mniej więcej takiej granicy, która mogłaby zostać wzięta pod uwagę?
Mhm. Przy tych kwalifikacjach na rodzica zastępczego zawsze rodziny zgłaszają takie informacje, że wolą na przykład zająć się mniejszym dzieckiem czy większym i my to uwzględniamy. Ale na dzień dzisiejszy jest bardzo duży problem z chętnymi, żeby zostać rodzinami zastępczymi i praktycznie my w tej chwili nie mamy już wolnych miejsc. Jeżeli jest postanowienie sądu, to musimy szukać rodzin poza powiatem albo placówek poza powiatem, bo mimo tego, że na terenie powiatu mamy 3 placówki, mamy wprawdzie 36 rodzin, ale większość z tych rodzin to są rodziny spokrewnione. Jeżeli jest postanowienie sądu i trzeba zabezpieczyć dziecko, no to wtedy nieważne ile ono ma lat, trzeba udzielić mu pomocy. Także wtedy korzystamy, jeżeli są rodziny przygotowane, przeszkolone, to proponujemy przyjąć takie dziecko, jakie wymaga w danej chwili wymaga pomocy.
Oczywiście przy rodzicielstwie zastępczym finanse no, nie są tym celem, którym trzeba się kierować, czy należy, bo jak już to gdzieś wspomniałem w rozmowie, takie działanie na pewno szybko będzie miało krótkie nogi, jak to się mówi. No ale trzeba oczywiście z czegoś żyć, trzeba dziecko utrzymać, są to oczywiście dziś realne wydatki. Tak więc jeżeli kobieta na przykład zdecydowałaby się, że chce zostać rodzicem zastępczym takim na 100%, nie idzie do pracy, bo jej praca to będzie przecież właśnie to zajęcie się dziećmi 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu.
Mhm.
Czy możemy mówić tutaj o kwestiach finansowych, jak to wygląda, jak ta rodzina jest zabezpieczona właśnie w ten aspekt?
Więc jeżeli chodzi o rodziny zawodowe, czyli jeżeli ktoś chce zostać rodziną zawodową, no to wtedy takiej rodzinie zawodowej wypłacamy wynagrodzenie miesięczne. To jest podpisywana umowa nie krócej niż na 4 lata i wtedy określamy tam warunki umowy. W naszym powiecie radni podjęli uchwałę, na przynajmniej w tym roku jeszcze ona obowiązuje, że to wynagrodzenie nie może być mniejsze niż 2600 zł i rodzina zawodowa takie wynagrodzenie dostaje. Oprócz tego, obojętnie jaka jest forma rodziny zastępczej, co miesiąc wypłacamy świadczenia dla dzieci. I od 1 czerwca jest teraz waloryzacja tych świadczeń, one trochę wzrosną. Rodzina na przykład taka spokrewniona, czyli babcia, dziadek czy brat, siostra, miesięcznie teraz od 1 czerwca będzie otrzymywać 746 zł miesięcznie na utrzymanie. Oprócz tego, jeżeli chodzi o niezawodową czy zawodową rodzinę, to ta kwota jest większa, 1131 zł.
I oprócz tego jeszcze te rodziny wszystkie dostają do 18 roku życia, jeżeli jest dziecko, 500, z tego programu 500 plus 500 zł, czyli to jest taka mniej więcej kwota na utrzymanie dziecka. Również wypłacamy inne dodatki, na przykład dodatek do wypoczynku. W naszym powiecie jest to kwota 300 zł. W tym roku
Na osobę, rozumiem, tak?
Tak, na dziecko, na dziecko. Również wypłacamy, jeżeli chodzi o zawodowe rodziny, to też taka rodzina zawodowa może otrzymać raz w roku środki na remont. My w naszym powiecie mamy jedną rodzinę zawodową i ta rodzina korzysta z różnej tam pomocy, dofinansowanie do remontu łazienki. No tak staramy się na bieżąco jakby patrzeć pod potrzeby tej rodziny, ponieważ no zawodowi, tam ta rotacja dzieci jest duża i musimy stwarzać takie warunki, żeby oni mieli jak najlepsze możliwości. Również też rodzina zawodowa może otrzymywać środki na dopłatę do takich bieżących wydatków za prąd i tak dalej. No to rozliczamy też w przypadku rodzin zawodowych. Jeżeli jest powyżej trójki dzieci, to takie środki też dokładamy.
Jak wygląda ten problem, czy ta kwestia pieczy zastępczej w powiecie wieruszowskim? Ile aktualnie dzieci mamy umieszczonych właśnie w pieczy zastępczej, czy w domach dziecka, jak to wygląda?
Mhm. Jeżeli chodzi o powiat wieruszowski, my mamy 36 rodzin zastępczych. Większość to, tak jak mówiłam, jest 26 rodzin spokrewnionych, czyli no, tak jak wyjaśniałam wcześniej, 11 rodzin niezawodowych i jedna rodzina zawodowa. Mamy bardzo, znaczy nie mamy od iluś lat, nie mamy chętnych. Prowadzimy cały czas takie informacje, czy na naszej stronie, czy prowadziliśmy wcześniej spotkania, ulotki, ale no jakby nie przynosiło to większych efektów, ale jest to problem nie tylko Wieruszowa, ale całego kraju, że nie ma chętnych na rodziców zastępczych. Z racji tego, że trzeba mieć też świadomość, że przyjęcie takiego dziecka wymaga dużo takiej no, siły, dużo umiejętności, no ponieważ no, najczęściej są to dzieci wyciągnięte z jakiejś patologii. Najczęściej rodzice nadużywają alkoholu, czy narkotyki, czy jakieś jest przemoc w rodzinie i później to w trakcie wychowania wychodzi. No i to, co jest jeszcze takie trudne dla rodzin zastępczych, to to, że przy rodzicielstwie zastępczym to jest troszkę inaczej niż przy adopcji. Jest jakby rodzina zastępcza musi zapewnić kontakt z rodzicem biologicznym. I te kontakty to jest chyba największy problem w porozumiewaniu się między rodzinami zastępczymi a rodzicami biologicznymi, ponieważ no tutaj jakby piecza zastępcza to powinna być tylko na chwilę.
Taka była idea tej pomocy dzieciom, że na czas, kiedy występują problemy w rodzinie, czyli alkoholizm czy inna patologia, z rodzicami biologicznymi pracuje gmina, musi im pomóc, żeby wyjść z problemu i na ten czas są zabierane dzieci. Ale rzadko się zdarza, żeby te dzieci do tych rodziców biologicznych wracały. To są pojedyncze przypadki.
Często wydaje się właśnie, że aby zostać rodzicem zastępczym, trzeba być na przykład bardzo młodym, silnym, a to niekoniecznie, bo jak już tutaj między innymi rozmawiałem z przedstawicielami właśnie Fundacji Happy Kids, to mogą być na przykład jak w Sokolnikach państwo, którzy już mają odchowane dzieci, tak, a mają jeszcze potrzebę na przykład pomocy takiej i właśnie no tutaj wiek aż tak bardzo nie gra roli.
Tak.
Oczywiście nie jakiś ekstremalny oczywiście wiek seniora, ale taki wiek osoby dojrzałej jest tutaj również bardzo dobry chyba, tak?
No myślę, że tak, to rozważamy. Wiadomo, że to też i rodzice zastępczy są to dziadkowie, babcie. Oczywiście no, najlepsza sytuacja dla takiego dziecka to jest rodzina spokrewniona, ale jak nie ma gdzie umieścić dziecka, no to wybiera się takie osoby, no tak jak pan powiedział, osoby też z doświadczeniem, które już swoje dzieci wychowały i wiedzą, z jakimi problemami mogą się borykać. Także takie doświadczone też są potrzebne, takie doświadczenia są potrzebne.
Czy ta rekrutacja prowadzona u Was jest ona stała, czy ona jakieś okresy ma w ciągu roku?
Nie, nie, do nas można się zgłaszać codziennie. Wtedy, jeżeli się zbierze, są te dokumenty wszystkie sprawdzone, to wysyłamy na szkolenie, no i taka osoba oczekuje na przyjęcie dziecka. Nie?
Jak wiemy również w powiecie wieruszowskim piecza zastępcza czy rodzicielstwo zastępcze jest znane poprzez domy dziecka rodzinne, które mamy.
Mhm.
Pierwszy był w Lubczynie, potem Sokolniki, Czas Stary.
Mhm.
Tak więc tutaj jaka jest współpraca pomiędzy fundacją, pomiędzy tymi rodzicami, państwem a starostwem powiatowym?
Współpraca z Fundacją Happy Kids też wzięła się już dość dawno, bo myśmy od 2010 roku, tak kiedy otworzyliśmy pierwszą placówkę, znaczy ona się zaczęła od momentu, kiedy pojawił się problem braku kandydatów rodziców zastępczych na terenie powiatu. Żeby zabezpieczyć potrzeby naszych dzieci, stwierdziliśmy, że musimy jakby sprowadzić kogoś z zewnątrz, żeby rozwiązać problem zabezpieczenia opieki nad dziećmi. I wtedy to był 2010 rok, grudzień, kiedy utworzyliśmy pierwszą placówkę, ogłosiliśmy konkurs i wtedy Fundacja Happy Kids na nasze zlecenie tą placówkę utworzyła.
Szybko się zapełniła, bo żeśmy przenieśli tam dzieci z tych dużych placówek, które były z naszego powiatu. No i pojawił się problem kolejnych dzieci i wtedy już w 2014 roku utworzyliśmy drugą placówkę, która znowu się zapełniła szybko. Czyli jak sami Państwo widzicie, że potrzeby są ogromne. Wprawdzie też przyjmujemy dzieci z obcych powiatów, bo tak jak przejrzałam na dzieci z naszego powiatu i z obcych, to praktycznie 60% dzieci tu na naszym terenie są nasze i 40% to jest dość dużo, przyjmujemy dzieci też z obcych powiatów, tam, bo akurat my mieliśmy miejsce. No i trzecia placówka powstała w 2018 roku, czyli tak praktycznie co 4 lata i też jest zapełniona. W tej chwili mamy w naszych placówkach Fundacji Happy Kids, bo to są placówki typu rodzinnego, oni się nazywają Rodzinny Dom Dziecka Fundacji Happy Kids. Mamy w tej chwili 26 dzieci. I tam też jest część naszych dzieci, część z obcych powiatów.
A więcej na ten temat na Dniu Wszystkich Dzieci w najbliższą niedzielę. Każdy, kto jest zainteresowany właśnie pieczą zastępczą, może przyjść, porozmawiać. Będziecie tam Państwo, będą przedstawiciele Fundacji Rodzin Zastępczych, tak więc wszystko, co więcej, to w najbliższą niedzielę zapraszamy na to spotkanie.
Tak. Także chcemy zachęcić wszystkich, tak.